Witajcie. Niedawno obiecałam i Wam, i sobie, że nadal będę eksplorować markę Jfenzi. Chodzi tutaj o ich wody perfumowane, głównie dla kobiet. I przychodzę dzisiaj do Was z dwiema propozycjami od nich i jestem bardzo ciekawa, jak one zostały stworzone. Pierwsza z nich to One Pearl for Woman. Jest to zapach inspirowany kompozycją od Bułgarii Omnia Coral. Omnia Coral, z tego co wiem, już od dawna nie jest produkowana. Bardzo mi się podobał ten flakonik, bardzo mi się podobał ten zapach. Miałam okazję wąchać niestety z próbeczki, ale zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie i nie mogłam, słuchajcie, odpuścić tej okazji. Nie mogłam po prostu. No i co? Pojawiły się one u mnie tutaj i naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo umieram z ciekawości, cóż takiego tutaj zastanę. Drugi zapach, od razu Wam powiem, zresztą pewnie widzieliście na miniaturce bądź też na szorcie. Jest to Dessoglamour, tak, to przemówię. I jest to zapach inspirowany The Scent od Hugo Bossa. Najnowszy flanker od Hugo Bossa zrobił na mnie ogromne <laughs> wrażenie. Zresztą widzieliście, zachwyt pełen. I powiem Wam szczerze, że oryginał wąchałam dawno, dawno temu, ale tak sobie przeszłam obok niego obojętnie. Zauważyłam, że Jfenzi ma również tutaj propozycję. No i zobaczmy, cóż to takiego ciekawego będzie. To co? Zaczynam. Folijka. Nie mogę sobie odpuścić, słuchajcie, tej przyjemności. Kiedy nagrywałam shorta, miałam taką dziką <laughs> okazję, znaczy okazję, ochotę zrobić to wtedy, ale no nie, nie. Teraz na wizji przy Was. Zobaczmy. Naprawdę nie mam pojęcia, jak pachną. Zwalczyłam pokusę. Oj, i znowu ten sam mój problem. <laughs> I nigdy się, słuchajcie, no nie nauczę się, zamiast sobie coś przynieść tutaj, o już rozerwałam, żeby to otworzyć. No. A tak wyglądasz. Jeszcze nie wiem jak, bo też mam tutaj problem z wyjęciem, bo jest zabezpieczone. Aha, to są te flakoniki.
Takie czerwone, barwione szkło po bokach. Tutaj macie nazwę i słuchajcie, to nie są naklejki, to jest taki druk. Sitodruk. Wygląda to jak sitodruk. Tak się prezentuje flakonik. I jak brzmią nutki. Bergamotka, jagoda goi, hibiskus, lotos, granat, drzewo cedrowe, białe piżmo. Ja pamiętam, że Omnia Coral była cudownym zapachem na wiosnę, na lato, takim bardzo odświeżającym, orzeźwiającym. Nuty sugerują, że będzie też tak w tym zapachu. Wiadomo, że to jest świeży flakon, ale od wszystkiego trzeba zacząć. Nałożę je na rękę i jeszcze raz. O. Ładnie projektuję. Pięknie, świeżo, cytrusowo, tak dokładnie jak się spodziewałam. <laughs> Słuchajcie, ja nie pamiętam już, jak pachnie Omnia Coral, ale to mi się podoba. To będzie świetny zapach. Ojejku, jak one mocno projektują. Trzymam rękę tutaj i słuchajcie, po prostu jestem otoczona już tą mgiełką zapachową. No, tego się nie spodziewałam. Myślałam, że będą delikatniejsze, łagodniejsze, ale nie, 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 nie. One tutaj, słuchajcie, obejmują w posiadanie całe tutaj otoczenie dookoła mnie. A jak popełniłam błąd, może tamte powinny być pierwsze? No nie wiem, myślałam, że naprawdę będą łagodniejsze, delikatniejsze, żeby nie powiedzieć ulotne. One przejęły w tej chwili przynajmniej metry <laughs> dookoła mnie, słuchajcie, takiej, no, tej przestrzeni. Delikatnie cytrusowe, delikatnie kwiatowe, co nie znaczy, że słabe, absolutnie nie. Ja mówię, wyczułam je dookoła siebie bardzo mocno. One świetnie będą odświeżały. To jest właśnie to, na co, słuchajcie, czekałam. Bardzo lubię Lily Ardagio Eco. Eco, tak, Eco. Tam jest różyczka i jest piżmo i one są takie cudnie kwiatowo właśnie piżmowe. Świetne. Te są inne. Też z tego rodzaju, takie właśnie odświeżające, piękne, przestrzenne. Oj, chyba się polubimy bardzo mocno. Oj, chyba się nawet bardzo, tak bardzo się polubimy, że jutro, słuchajcie, one mają u mnie debiut w pracy. A nie spodziewałam <laughs> się tego. Liczyłam na to, że będzie dobrze, ale nie liczyłam, że aż tak dobrze, aż tak bardzo mi się spodobają.
Spokojna, niesłodka, ale też nie kwaśna kompozycja. Bardzo przestrzenna i to, słuchajcie, będę podkreślała, jeżeli chodzi o nie, bo jestem w szoku głębokim, że one naprawdę tak tutaj wszystko, cały ten teren dookoła mnie przejęły. Śliczne są. Ja za chwileczkę do nich wrócę, bo jeżeli nie przestanę, <laughs> cały ten odcinek będzie im poświęcony, a ja cały czas będę się powtarzała, bo jestem w ewidentnym szoku. Ojejku. Już je lubię. Już je <laughs> lubię. I znowu pytanie, gdzie byłyście całe moje życie? Czemu was wcześniej nie odkryłam? Słuchajcie, to jest niesamowite. Czasami przychodzimy obok niektórych perfum nie obojętnie, bo wiecie, że oryginał bardzo mi się podobał i żałowałam, że nie udało mi się ich kupić w odpowiednim czasie, bo później te ceny poszybowały strasznie w górę. Ja mówię, no nie, no nie będę, nie będę, tak? I teraz tu, od Jfenzi, mam coś takiego. Super. Och! Cudne. Potem będę, słuchajcie, rozkminiać nutki zapachowe. Na razie jestem w szoku. Nie mogę wyjść z szoku. <laughs> Nie mogę wyjść z szoku. Dobrze. Zobaczymy, czy podobny szok doznam przy tym. Dessoglamour. Inspiracja Descent od Hugo Bossa. Oczywiście, słuchajcie, nie zapomniałam Wam, z tyłu macie też nutki zapachowe. A właśnie, jak one tutaj wyglądają? No tutaj mogę przeczytać, tutaj też mogę przeczytać, nawet bez okularów. Na niektórych kartonikach nie jestem w stanie tego zrobić z uwagi na mniejsze litery i taką jakby gęsiejszą czcionkę, a ja się tutaj dobieram właśnie do mojego zestawu do pielęgnacji paznokci, bo stwierdziłam, że muszę się, poczekajcie chwileczkę, muszę się zaposiłkować, żeby otworzyć karton bez uszkadzania. Nie chcę go uszkodzić. <laughs> Takie małe coś. Okej. A widzicie, jakie to proste? Może to po prostu jest proste, tylko ja jestem taka trochę... Nie będę tutaj używała epitetów w swoją stronę. Możecie się domyślać. Tak się prezentuje Dessoglamour. To co? Nutki zapachowe. Brzoskwinia, frezja, osmantus i kakao. Na drugą rączkę. <laughs> O!
Słuchajcie, słuchajcie. Jestem w szoku. Jakie one są śliczne. Czuć soczystą brzoskwinię, czuć frezję, zmiękczoną osmantusem. Taką odrobinkę zieloności, jakby delikatnej goryczki. Och, jestem zachwycona. Są świetne, są naprawdę świetne. Ja myślałam, że po tych tutaj, to tak wiecie, będzie spokojnie, ale nie. Oba te zapachy, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo mi się podobają. Każdy z nich jest inny. Tutaj jest taka soczysta owocowość, delikatnie kwaskowata, delikatnie słodka, super wyważona, jednocześnie elegancka, jednocześnie świeża. Ojejku, bardzo kobieca. Tutaj mamy taki delikatny chłodek. One są świeższe w odbiorze, one są takie bardziej przestrzenne, te są bardziej otulające, te są bardziej takie przestrzenne, bardziej takie orzeźwiające. Na pewno mniej słodkie. Tutaj nie ma takiej słodyczy, jaką wyczuwam w tym. Nie wiem, co mam Wam powiedzieć. Na chwilę obecną jedne i drugie bardzo, ale to bardzo, bardzo mi się podobają. <laughs> Teraz pytanko. Jak one będą się rozwijać? Czy będą się rozwijać? Jak one będą projektować dalej i jak one długo będą trwały? Na pewno będę do nich wracała w kolejnych filmikach, bo nie sposób do nich nie wracać. Tutaj widzę, słuchajcie, ich miejsce w ulubieńcach miesiąca, bo to jest niemożliwe, żebym ja ich nie używała. Ja jestem po prostu w głębokim, bardzo przyjemnym, perfumowym szoku. Jestem w szoku. Jak ja je mogłam do tej pory omijać? Słuchajcie. I to daje mi tutaj <laughs> kolejną myśl, że ten pomysł o eksploracji wcale nie był taki, wiecie, z czapy wzięty. Naprawdę muszę się im przyjrzeć bliżej. Zdecydowanie bliżej.
No dobrze, ale mniej ekscytacji, a więcej konkretów. Jeszcze raz na temat nutek. One Pearl jest to zapach, w którym ewidentnie czuć te delikatne kwiaty hibiskusa, lotosu. One mi bardzo przypominają wszystkie takie znane kompozycje, w których te kwiatki występują, ponieważ one są dosyć specyficzne, mają taki delikatny charakter, bym powiedziała wręcz wodny, taki odświeżający, nie są takie ekspansywne, jak na przykład lubi to być róża czy jaśmin, ale jednak ta kwiecistość tutaj jest. Jest także granat. Granat jest takim owocem również bardzo specyficznym i przypomina mi się teraz, nie wiem dlaczego, zapach od Shiseido Ginza. Pozdrawiam Cię, Eryka, okazało się, że to jest jeden z jej ulubieńców i dziewczyna ma rację. Ale Ginza jednak mimo wszystko różni się od One Pearl. Ja tylko nawiązuję do tych nutek. Jest tu spokojnie, odświeżająco, niezbyt słodko. Czuć również bardzo delikatne piżmo, co jest wielkim, ale to wielkim plusem, bo kiedy zobaczyłam piżmo, białe piżmo, pomyślałam sobie, że ten zapach może być zbyt piżmowy, ale wcale, a wcale taki nie jest. Mamy tutaj również drzewo cedrowe, które także jakby delikatnie podkreśla te aspekty kwiatowe i owocowe w tym zapachu. Naprawdę świetnie zrobione. Na pewno do nich wrócę. Na pewno będę Was informować, jak one się nosiły. Już teraz mogę powiedzieć, że one zostaną w moich szufladach, no bo nie ma innej możliwości. One na pewno u mnie zostaną, ponieważ jestem pod naprawdę dużym wrażeniem. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Biorę długopis, sporządzam notatki. <laughs> Do następnego razu. Pa.